Wstaję rano mało ogarnięty do łazienki. W własnym domu nie wiem którędy, wymówię jakieś błędy. Mówię Bartezz co ty, a widzisz problem wczoraj narobili mi ochoty na wódkę i browary, niby jedno piwo miałem nie.
Dobry, nie, panie, panie, wszystkie? O, wszystkie? Wszystkie czyście, a już puste, nie? Dobra, tu mam następne. O, tu jest piwo, nie? Panowie, no tu kurwa zdróweczko, nie? O. Mhm. Mm. Mm. A ty z firmy czyść? Powiedz czyść.
Sześć.
Ty powiesz, co jeszcze, jeszcze raz. Dobra, mam. Także kurwa, dzień kurwa wygląda kurwa ciężko. <laughs> E, e, pa, stój kurwa. No, jesteśmy kurwa w ukrytej kamerze, ja nie wierzę, nie? Ją czyść. Jesteś kurwa czyść?
Debil, weź mnie zasłoń.
Ty, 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 ty.
Dziewiąta, dziewiąta rano ci bronki napierdalają.
Debil. Czeka dziewiąta. Pokażę wam moją dziewczynę.
Te?
Widzicie?
Ale masz cipę.
Wiem, fajna jest, nie?
No, fajna. A, a nie chcę by.
Tylko dupy nie chcę dawać.
Przejebana sprawa, powiem ci. Być czarniejszym od murzyna, opcja jest taka. Ciężka sprawa, ale bywa, nie? Dobra, tam mój papug w ogóle, gdzieś tam w tle. Zakryty, bo kurwa on ma bana, nie? No. A ja jestem kurwa, a jestem z firmy Czyst i to będzie na YouTube.
I filmik do TV, kurwa.
Tak? Będziemy na YouTubie, panowie.
Nie, nie zrobisz tego.
Czy...
A założysz się?
O co?
Kurwa, od cztery piwa. Kto jest ze mną? Dobra, ej. Ej, powiem wam, że opcja jest nice. On się ze mną chce założyć. On, on, on. O, cztery piwa, że to nie będzie na... O, cztery piwa, że to nie będzie na YouTubie, nie? To ja się z nim zakładam.
Debil, to debil!
Zakładamy się.
Piwo.
Pa, p- pryt kamerą, no. Dobra, kurwa, zaraz to wrzucę <laughs> nawet, kurwa.
To jest spedalony filmik! Nie rób tego!
Ale to nie moja wina, że jesteśmy z firmy Czyść.
Nie, wszyscy poszli do szkoły, nie?
Bo nasza szkoła tak wygląda.
Uuu, poka, poka, poka.
No co ty chcesz?
Browar. Mm.
Dno, kurwa.
No, jeszcze nie.
Dobra, panowie. O, o, o.
Podaj piwo kobieto.
Podaj piwo kobieto. Hmm. Ogarniemy lotbaga. Ale browarów. W Night Vision, panie. U ja pierdolę, dobra. Gif, piwo. Spójrz na mnie takim uuu. A ty kurwa mały. Jesteście zieleni, wiecie o tym.
Po.
Ty sam jesteś zielony.
Właśnie mówię. Patrz.
Bartek, może podwieczorek?
O, pa, tam kurwa kolacja. Jest Tyskie i wale w ryja.
Tam masz kurwa.
Tam mam kurwa kolację kurwa z Tesco, nie?
Tam masz wczorajszy dzień.
Debilu, ale ty tego nie nagrywasz.